Dzień doberek, dzień doberek, siema, siema. Zrobisz test na prawo jazdy, bo mam teoretyczny, jutro chciałbym ktoś, kto ma doświadczenie i prawo jazdy go zrobi, a no podeślij linka, Edzi, nie ma problemu, zrobimy test na prawo jazdy, ja was wykołczuję. Ale ja mam prawko nieważne 3 lata już chyba, poczekaj. Normalnie. O, chuj widać. Ale jest rok napisany, 21. Dzięki za PESEL, pozdro, weź na mnie kredyt. Czy na tej drodze zawsze masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu? A, że w tych. Tak. Czy w tej sytuacji wolno ci zawrócić z zajmowanego pasa ruchu? Zawrócić? Tak. Czy w sytuacji podczas postoju uszkodzonego pojazdu poza obszarem zabudowanym masz obowiązek umieścić ostrzegawczy trójkąt bezpośrednio za pojazdem lub na nim? Tak, musisz umieścić w tam ileś 50 metrów, chyba 80, wie, tak. Mam czutkę.
Dobra, pierdol to, bo już nie zdejls.
Zdałem, zdałem, ja mam tu pierwszeństwo. Zamknij mordę, ja się akurat na <laughs> prawo jazdy znam. Kiedyś tam mówili speedrunner do czalka. Czy powinieneś bez wcześniejszego wezwania pomocy rozpocząć resuscytację potrzebującej osoby rannej, gdy jesteś sam na miejscu wypadku drogowego? No wiadomo, trzeba wezwać pomoc. Czy powinienem bez wcześniejszego wezwania pomocy? No ale wiadomo, zdrowie najważniejsze, tak. Czy zmieniając nieznacznie tor jazdy pojazdu w obrębie dotychczas zajmowanego pasa ruchu masz obowiązek sygnalizować? No oczywiście, zawsze kierunkowskaz. Chyba że jeździsz BMW, to nie musisz. Czy masz obowiązek zachować odstęp co najmniej 1 metra od omijanego obiektu? Czy masz obowiązek zachować odstęp co najmniej 1 metra? 1 metr to jest na chodniku. Wiem, że jak parkuję, żeby przynajmniej było 1 metr na przejście, ale jak mam kurwa 1 metr tu niby zachować? Chyba tak. Czy ten znak ostrzega o zbliżaniu się do skrzyżowania z jednokierunkową drogą podporządkowaną, której wlot znajduje się po lewej stronie? A, że ten. Z jednokierunkową drogą podporządkowaną, której wlot znajduje się po lewej stronie. Tak. Zabrania zmiany pasa ruchu. Jaki to jest znak poziomy? Że to? Ale to jest pion! Czy masz prawo używać świateł przeciwmgłowych tylnych? O, przeciwmgłowe, przez te jebane przeciwmgłowe tylne nie zdałem. Mam prawo. O czym ostrzega świecąca się na czerwono w czasie jazdy samochodem osobowym lampka kontrolna z symbolem akumulatora? No, <laughs> akumulatorze! Aha, <laughs> w czasie jazdy to nie mógł się rozładować. Ładowaniu akumulatora? O uszkodzeniu? Na czerwono się świeci, pa, czyli że luz, że defeat. O uszkodzeniu albo nieprawidłowo działającym ładowaniu, ale to jest to samo przecież. Chyba A. Która z tych czynności masz obowiązek wykonać podczas wyprzedzania samochodem osobowym we mgle poza obszarem zabudowanym? No nie będę mu kurwa świecił ani dzwonił. Chyba to. Poszkodowanego nieurazowego na drugi bok po ułożeniu go w pozycji bezpiecznej. Nie należy go kurwa przecież obracać, jak mu dobrze tak. W jaki sposób powinny być ustawione światła mijania? Tak aby... To światła mijania to te dzienne, zwykłe. Tak aby oświetlały drogę na odległość do 30 metrów przed pojazdem, aby symetrycznie oświetlały całą drogę, aby oświetlały drogę... Nie no, chyba symetrycznie. Oj, wie ile to. 80 na godzinę. Jaka pozycja początkowa zapewni ci optymalny tor jazdy po zakręcie? Co? Jaka... Nie było kurwa tego na testach! Co to jakieś się zmieniły? Za moich czasów było inaczej, stary! Czy u poszkodowanego, który omyłkowo połknął substancję żrącą, należy wywoływać wymioty? No jak żrąca, no to mu rozpierdoli cały organizm od środka, ale jak ją wywoła wymioty, to mu jeszcze raz tu kurwa przecież tego. Ty no lekarzem nie jestem, skąd mam to wiedzieć? To test na prawo jazdy, jak się jeździ samochodem, czy jak się leczy ludzi? Wydaje mi się, że zdałem, widzowie.
Ile? What? Nie zdałem? Czy masz obowiązek ustąpić pierwszej? Dobra, jak kurwa potrącę jakiegoś pieszego w tym terenie, to powiem, że to wina prawo jazdy 360.pl. Lepiej ustąpić, widzowie, nie słuchajcie tych testów, róbcie jak ja. Trzeba jeździć bezpiecznie, żeby nic się nie stało. Aha, no to mam nie leczyć ludzi, no dobra. No okej, no super pytania. Pojazdu w obrębie dotychczas zajmowanego pasa ruchu? A, czy zmieniając nieznacznie tor jazdy? A, że ja robię 180? Jak mam kurwa zmienić tor jazdy, skoro jadę cały czas naprzód? A, że na przykład dziurę mijam. A, no to nie trzeba, faktycznie, ale kto tak konstruował pytanie? Dobra, ale wiecie co, ja już prawko zdałem. Ogólnie rozkład jazdy prosty, jazda z kurwami, zapraszam na solo queue, trzeba coś wygrać. Za drugim razem zdałem teorię i praktykę. Praktykę za pierwszym razem ujęłem, wiesz na czym? Jak na placu, kurwa, się pokazuje rzeczy, wiesz, pod maską, tam klakson, kurwa, i światła, ja miałem przeciwmgłowe tylnie właśnie. Pokazałem przeciwmgłowę tylnie, jechałem furą po łuku i nie wyłączyłem, kurwa, tych świateł. I on do mnie mówi, jeszcze raz jest błąd. A ja myślę sobie, kurwa, jaki błąd, ty? I mi nie powiedział. On mówi, proszę wyłączyć i włączyć samochód, zresetować i ruszyć jeszcze raz. Bo jakbym wyłączył i włączył, to te światła by się zresetowały i by ich nie było. Ale mi się nie chciało, kurwa, dwa razy kluczykiem przekręcać, ja jestem zbyt leniwy. Więc pojechałem od razu. <laughs> No i mnie uje. <laughs> Bo dalej miałem je włączone. A teorię? Teorię to pamiętam tak. Idę i tam właśnie 74 jest max chyba, tak? Że minimum musi mieć 71 na 74, żeby zdać? 68? Okej. 68. No, a ja miałem kurwa 67. No jeden punkcik mi zabrakł, pamiętam. I jeden punkcik mi kurwa zabrał. Mówię, kurwa mać, nie. A moja babka od samochodów, tata, z którymi jazdy miałem, ona mówi, Konrad, ty 7 razy ujechałeś wewnętrzny u nas, weź się poucz i pójdziesz na spokojnie innym razem. Mówię, pani, jak już jesteśmy w tej Zielonej Górze, to pójdę dzisiaj jeszcze raz. Się akurat zapisałem, bo można było. Poszedłem w ten sam dzień, na późniejszą godzinę. I zdałem, elegancko, kurwa jak szefito, za drugim razem. Pytania chyba podeszły. <laughs> Ale, a z tym wewnętrznym 7 razy ojebałem. Słuchaj, kurwa tego. Mamy normalnie wewnętrzny, wiesz, że zanim zaczniesz te 30 godzin jazd, kręcisz, kurwa, te wewnętrzne. No i ja tak jestem, kurwa, na rozpoczęciu tam piszę, no i kurwa ty. No i nie poszło mi na kompach, nie? Ale widzę, gościa nie ma w okolicy, on tylko chciał wynik. No to poszedł. Byłem z kumplem i z dziewczyną wtedy. No i mówię, ty, no to weźcie pomóżcie tutaj, nie? Bo to chuj wie, tak wyglądał test. Byliśmy sami w trzech, nikogo nie było. No i kurwa pomagają i znowu ujebałem. I trzeci raz robię i znowu ujebałem. Czwarty raz robię i znowu ujebałem. Piąty raz robię i znowu ujebałem. No i gościu przychodzi i ja mówię, i spytaj, co zrobiłeś? Ja mówię, nie, pierwszy raz dopiero robiłem, trochę czasu mi <laughs> zeszło, ale nie zrobiłem. On mówi, dobra, to wyślij mi zrobiony w domu. No i kurwa, w domu siedziałem chyba całą noc z chłopakami, z internetem kurwa zrobiłem, wysłałem mu na maila, mówię, idealnie kurwa zrobione. No i pojechałem na jazdy, no i kurwa z babeczką jeździłem, no i na jazdach było coś kurwa, coś tam odpierdoliłem, <laughs> że właśnie się nie zatrzymałem chyba, a musiałem się zatrzymać, czy zatrzymałem się, a nie musiałem. No i ona mówi, dobra Konrad, bo To już jest chyba nasza 15 czy 16 godzina, widzę, że ci kurwa nie idzie, pójdziemy tutaj i napiszesz ten test jeszcze raz. Mówię, pani, ja teraz nie mogę, ja dzisiaj nie, ja dzisiaj mam idealnie właśnie 3 godzinki na jazdy, ja nie mam teraz czasu, wie pani? No nie chciało mi się, kurwa, w Lola grałem, miałem order chyba wtedy do zrobienia jakiś na diamencie, gdzie ja będę, kurwa, ten. No i mówię, no nie mogę, no nie mogę. Kurwa, ale nie dała mi spokoju, mówi, napisz to albo nie ten. Nie jeździmy. I jak to się skończyło? Czekaj, muszę sobie przypomnieć, to było w 2016, no bo prawko mam od 2016. To było ile? 8 lat temu, kurwa. Widzisz, jaki ja mam łeb? Nie pisałem go chyba koniec końców tego egzaminu. Dojeździłem te 30 godzin, a ja jeszcze ją bajerowałem. Mówię, dobra pani, 25 godzin tu starczy, ja już jestem, ja już się na egzamin nadam. <laughs> Mi się tak kurwa nie chciało wyjeżdżać tych godzin, no przysięgam. No takie kurwa nudy to były, no ile można było? Ja tylko chciałem wrócić do domu i zagrać se w LoLa, a ona mi 30 godzin każe jechać, przecież to jest kurwa jak, no tyle czasu się to robi, no to tak popierdolone jest. Koniec końców, no wyjeździłem 30, no ale czasem jeździłem dwie i mówię, dobra, pani wpisze 3, to może z 28, 27 wyjeździłem, no nie wiem, ale też i kurwa to było tak, że oni tam chcieli oszczędzić na wszystkim, nie? I jeździło się po dwóch, chyba dalej się w sumie jeździ po dwóch. Jeden jeździ na przykład od 8 do 11 i drugi od 11 do 14, więc tak naprawdę ty wiesz, że ty prowadzisz 3 godziny i później 3 godziny czekasz. To znaczy u nas tak było, bo my jeździliśmy po Zielonej, gdzie zdawaliśmy egzamin, no a do Zielonej jest 50 km, więc musieliśmy dojechać, no i to się nie opłacało, żeby jedna osoba, więc oni kurwa, żeby zaoszczędzić, brały dwie osoby. No przynajmniej w mojej tej prawo jazdy tak było, więc a ja kurwa mówię, nie, no ja nie będę 3 godziny w tyłu samochody siedział, kurwa, jak ziomek będzie jeździł. No i jeździłem pierwszy na 8, do 11 do Zielonej Góry i kurwa autobusem sobie wróciłem idealnie, kurwa, i grałem na mojej Ameryczce. No, to były pojebane czasy, ale zdałem. Pamiętam, raz musiałem zaparkować u góry, było wąsko i gościu normalnie wyszedł z bloku i mówi, widzę, że se młody nie radzisz, pomogę ci, daj kluczyki, ja ci zaparkuję. <laughs> No i gościu, kurwa, wyszedł i zaparkował mi furę. <laughs> Jakiś losowy człowiek.
Siema kurweko, faktycznie musisz mieć problemy ze wzrokiem, z dalej widzisz siebie w challengerze, nieudaczniku jebany, opierdol sobie kotlecika i dopchaj kinderkiem i idź sobie zagrać jakiego saramka ze girlami ze pala spoko, odpierdol się knureko, pozdro.
<laughs> Ale morda, kurwa rudy, ja wbijam czala i cię to chuj boli. Ja dzisiaj wracam na tron. Miałem mokre sny kiedyś, albo nie mokre, miałem nawet kurwa te, że sam wiedziałem, o co chodzi w śnie. Jak one się nazywają? Że ty kminisz. Świadome. Miałem świadome sny i... No i normalnie ruchałem i latałem, ale kto tak nie robił?
Odpierdala mi.
Debil. Ja umiem jeździć, wiesz, o co chodzi. Ale no raz zrobiłem sztuczkę, wyjeżdżałem z parkingu, no i kurwa, jechałem właśnie furą brata. On ma nawet czujniki, jak jedziesz do tyłu, że pika, jak coś jest z tyłu. I pikało, ale ja kurwa laga złapałem jakiegoś. <laughs> No i babeczka się z pizdy pojawiła, no zrespiła się kurwa nagle za mną, no. No i zajebałem, no i zajebałem, no. <laughs> Babka kurwa nie może drzwi otworzyć, ona nie może wyjść z fury <laughs> i musi wychodzić od pasażera, wiesz, tak ten. <laughs> I ona wkurwiona cała, bo to firmowy samochód, bo ona jechała tym, kurierem była. I mówi, cała wkurwiona, mówi, że jest dopiero poniedziałek, coś tam. Ja mówię, pani, przecież tu się nic nie stało, nie? No jak tu nic nie ma. To się wyklepie zara. <laughs> Ona drzwi nie może otworzyć. No jest, kurwa, jest taka dziura. No i później mówię, nie, no wiem, że poniedziałek, ale to pani zobaczy z drugiej strony, no gorzej nie będzie w tym tygodniu, nie? Trzeba szukać pozytywów. Ona wkurwiona, trochę ją uspokoiłem, żeby zobaczyła, że jestem normalnym chłopakiem. I mówi, nie, ale tak nie można, musi być policja. Ja mówię, nie, no gdzie policja, pani, nie ten.
Jakiś debil mi uderzył w firmowa furę parę lat temu i musiał mi zaplacić 24K XDD, a fura warta 5K.
To jest pojebane, zaraz do tego dojdę dalej, ale w każdym razie ona mówi, że po policję trzeba, nie? I zadzwoniła po męża pierw. A jak ona po męża, to ja kurwa po ojca, bo też się chuja znam. No i przyjeżdża mój stary, a mój stary to jest taki kurwa zadymiarz, nie? Mój stary to on sobie nie da w kaszę dmuchnąć. Mówi, że pani zaraz to wyklepiamy, wszystko okej, nie trzeba ten. A oni, że nie, policja i wyklep. No i słuchaj tego, no i przyjeżdża mój stary, jej mąż, coś tam kurwa gadka, ale że trzeba policję, że trzeba i chuj. No i mówimy spoko, tata mówi, dobra, no niech będzie już ta policja, jak kurwa jesteście jebnięci. Taki powiedział, coś takiego. Jak pani ma tak tego, że musi być policja, będzie pani spokojniejsza, niech pani zamówi, kurwa, ale nie trzeba, nie? Coś takiego gadał. Że spiszemy OC, czy coś tam, nie wiem, stary się zna, ja to tak wiesz, stoję z tyłu jak ten kurwa syn i... No i zadzwonili po policję. Przyjeżdża policja, okazało się, że policjant to ziomek mojego starego, to Świebodzik, każdy się zna, z którym pił dzień wcześniej na imprezie, jak na jakimś grillu byli, kurwa. <laughs> Normalnie policjant przychodzi, zbija pionę, co z ojcem, o co chodzi? No i tam wytłumaczona sytuacja, bla, bla, bla. No i tego, i mówi, nie dam ci mandatu, ale słuchaj, pouczę cię tutaj, zostajesz pouczony, a mógłbyś dostać 500 mandatu, coś takiego mi mówi. Mówię, dobrze, dobrze, no ale musimy spisać ubezpieczenie samochodu i tak dalej, i tak dalej, te wszystkie protokoły. Ja mówię, no pewnie, nie? Pan poczeka, zadzwonię do brata. Dzwonię do brata, bo on mówi, że samochód nie jest tu ubezpieczony w naszym tym, ale mówi, że czasem tak się zdarza, że może nie przekazali dalej, ale jest ubezpieczony i żeby zadzwonić do brata i jak on tam maila wysyłał, znaczy płacił przelewem, żeby dał coś tam tego i tego. A ja już myślę se, kurwa mać, no znam mojego brata, no. Na bank nie ubezpieczył. No ja go znam. No i dzwonię do niego, mówię, ty stary, pożyczyłem twoją furę. No i niefortunna sytuacja się wydarzyła, nie? Unlucky. No i pytam, a jest ubezpieczona fura? A on mówi, że Jest, bo ubezpieczałem. Ostatnio, wiem, że płaciłem. No i okazało się, że kurwa nie zapłacił. <laughs> Bo tam... <laughs> Raz mu automatycznie zapłaciło, ale to nie było przedłużenie, czy coś takiego.
Jaki kurwa spoko ziomek, ty. Ja pierdolę, fajnie, że z nim.
No i fura nieubezpieczona i mówię, ja pierdolę, GG. No i wyjść przyszło później z ubezpieczalni 8 koła do zapłaty i to jest pojebana historia, to tam kurwa jakieś przekręty były jak chuj, bo mówię, Świebodzin każdy się zna i ten gościu, właściciel tego samochodu, się znał też z moim starym, <laughs> no mój stary każdego zna w tym mieście. No i się okazało, że on dostał w ogóle tam 3 czy 4 koła z tego wszystkiego, on sobie wszystko sam zrobił i wszystko było idealnie. A my musieliśmy zapłacić, wiadomo, 8 koła za ubezpieczenie, no to czy tam 6, 8, nie pamiętam, to błąd mojego brata, faktycznie zapłacił. I później 8 koła dla tych i najlepsze w tym wszystkim jest to, że po 3 latach, czy po 2,5, dostaję kurwa pismo. I dostaję pismo właśnie, że muszę zapłacić jeszcze 8 koła. No i ja kurwa w szoku dzwonię, ogarniam, mówię, jakie 8 koła? Pan myśli, że ja milionerem jestem, że ja streamuję kurwa sobie, chilluję bombę, wbijam czalka i mam w chuj siana, czy co? No i pytam, o co tam chodzi. Oni dali do jakiejś kurwa firmy, ta firma, no już stary, tak było pojebane, tak zakręcone było wszystko. Oni w skrócie dali do jakiejś firmy, ta firma się tym zajęła. Była jakaś rozprawa w sądzie, o której ja kurwa w ogóle nie miałem pojęcia. Kurwa, to takie przekręty są, że chuj. Czy u mnie mitomaństwo jest rodzinne? Nie, nikt nie mitomani u mnie chyba. <laughs> Coś kręcę? No serio, no serio. I to w sumie tyle z moich przygód samochodowych. Mój stary był na przykład zawsze taki, że kupił jakąś, wiesz, najtańszą furę po znajomości, coś tam dla mnie, nie? Kupił mi jakąś furę za 1000, dwa koła. Taką kurwa Renault Clio jeździłem często, Seicento nawet za 5 stówek jeździłem w pewnym momencie bez wspomagania kierownicy. I tak mnie kurwa ręce bolały, jak skręcałem w lewo, ja pierdolę. No pojebane to było. <laughs> No wtedy se te mięśnie wyrobiłem, nie? No i czasem na przykład jakaś tam pompa jebła, czy coś się w samochodzie rozjebało samo z siebie, nie? No i dla ojca się jakoś udawało sprzedać, wiesz, tą furę po cichaczu. <laughs> No zarobić, jeszcze kurwa zarobimy, synek. <laughs> No i mówi, kupię ci nową, nie? Kupię ci nową, tą już nie jedź, bo się rozpierdolisz. No i tak ostatni raz miał mi właśnie kupić z 4 albo 5 lat temu i od tej pory nie mam fury. <laughs> I jeszcze kurwa rowerze. <laughs> Bo sprzedał i już no nie chciało mu się tego. Wystawiony zostałem. Ale uważam, że posiadanie samochodów, jak mieszkasz w małym mieście, jest strasznie useless. Tak no joke. I szkoda siana, bo utrzymanie samochodu typu OC, typu paliwo, typu, które w ogóle podrożało w chuj, albo typu, no nie, coś się spierdoli zawsze, w chuj siana. A ja mam kurwa stary w Świebodzinie, to ja na pieszo mam z jednego końca na drugi godzinkę, z buta. To jest pointless. W małym zajebiście, a w dużym bez sensu.
No tak, w sumie też masz rację. No w dużym to jeszcze mniej sens, bo masz komunikację miejską i w ogóle. Czy Ubery nawet. Komunikacją miejską można jeździć. No może jeszcze w małym jako tako. No w każdym razie ja nie potrzebuję. Dzisiaj na przykład poprosiłem mamę, bo ja spałem do 16, a mama od 14 pracę zaczyna, no i poprosiłem ją, czy mi grzałeczkę kupi, bo mama ma furę, nie? No i zobacz, jak to chodzi na nowej grzałce. Uuu, jak to kurwa smakuje. I obiadek też mi kupiła, no. Także dzisiaj jestem ustawiony. Kurwa, fajnie się jednak z rodzicami mieszka. Kto mieszka z rodzicami, pisze essa. Mi likwidy robi ziomek, patrz kurwa. I zawsze, nigdy... Mam takie buteleczki podpisane. To są 60 chyba. Za 60 płacę, nie wiem, 3 dychy? 35? Nie wiem. Ale spoko są. No wiadomo, nie są takie, jakbyś kurwa kupił nówkę sztukę ze sklepu. Taką dojebaną, 60, je. Ale budżetówka! Ja zawsze kurwa byłem taki, że ja lubię jakby sejwować siano, lubię chomikować, nie lubię wydawać. Wiem, że niektórzy mają na przykład tak, że lubią wydać w chuj siana, bo wtedy czują się lepiej, jak sobie kupią nowy telefon czy coś. Stary, mój telefon, rozjebany ekran iPhone 8 za stówkę kupiony, z tyłu kurwa też wszystko rozjebane. Nie działa mi mikrofon, nie działa mi aparat, nie, aparat działa, nie działa mi mikrofon, dwa masz mikrofony w iPhone'ie, ten na głośności i zwykły, oba nie działają. Nikt mnie nie słyszy, jest rozjebany w chuj, ja w tych samych ciuchach chodzę kurwa tyle lat. Stary, mam tak wyjebane w te siano, to jest kurwa, to jest największy problem tych czasów, że ludzie uważają, że jak masz pieniądze, to jest jakikolwiek wyznacznik. To jest kurwa i ludzie uzależniają swoje szczęście od tego, ile masz siana, czy ile masz tego. Jak przestaniesz się kurwa w końcu kutasie rudy jebany porównywać do kogoś innego, albo do twoich pieniędzy, to będziesz tak szczęśliwy w życiu. Naprawdę. Jakby to jest najbardziej toxic rzecz tych czasów. Porównywanie się do innych i patrzenie na siano, czy coś takiego. Nie wiem jak... Ja byłem w miejscu, gdzie kurwa zarobiłem w chuj siana. Wjebałem wszystko na krypto, co wam opowiadałem, czy to nawet na podcaście u Lewusa kilka lat temu i tak dalej. I byłem, gdzie miałem sporo, w wieku, nie wiem, 17-18 lat. Później nie miałem nic i później nie ten. Ale kiedyś mama powiedziała takie mądre słowa do mnie, że najważniejsze, że jesteśmy wszyscy zdrowi. I od tamtego momentu, kurwa, tak mi banie otworzyła, no przysięgam. Jakby rodzina i zdrowie takie value ma. Gdyby nie hajs Twixa, to nawet by lunatyczka na mnie nie spojrzała, ale to lunatyczka nas utrzymuje. Ona jest milionerką. To ja się, kurwa, teraz ustawiłem. Czemu się wyzywacie, Mekambe i jestem Dylu? Utkaj ryja i wypierdalaj. Twojej matce szmacie utkam, jak ją będę jebał w ryj z całej kurwy. Ja twoją teraz dymam pod biurkiem szmatę jebaną. <laughs> Ja pierdolę. I co, zostawisz to tak? Jestem Dylu? Bez kontry? <laughs> LOL Community Players, yeah. Ja to zauważyłem na własnym przykładzie, na sobie. Jak nie grałem w LoLa, to ja byłem inny. Jak gram w LoLa, to ja jestem pierdolnięty. Może to jest coś w tej grze, że chce się grać w nią. Albo że jest się uzależnionym od niej. Naprawdę. Kto z was, kurwa, gracz Lola no, nie robił sobie przerwy od ligi, mówił: nie, już pierdolę tą grę, nie gram, odinstalowuję i nigdy więcej jej nie ściągnę, a i tak ją kurwa za tydzień, miesiąc czy pół roku ściągną. Pewnie kurwa każdy z was. Ale ja byłem zdrowszym człowiekiem. Wydaje mi się, że ja naprawdę byłem zdrowszy. Ja czułem się taki wiesz, taki jaki jestem na co dzień. Wydaje mi się, że to jestem prawdziwy ja. Że naprawdę każdemu życzę dobrze i kocham każdego, tak jakbyś kurwa MDMA zajebał. Ja taki jestem. Ja chcę dla każdego dobrze i nigdy nie patrzę, żebym ja miał lepiej, żeby ktoś miał gorzej. Jakkolwiek wiesz, to może nie brzmieć ten. A jak gram w Lola, to jestem, że chcę tym kurwa najgorzej. No chcę ich kurwa pociąć w szafce ubrania. Wiesz, o co chodzi? Chcę kurwa najgorzej, żeby zabrać im LPki. <laughs> No naprawdę. No nie wiem, jestem jakiś pierdolnięty, jak gram w tę grę, no. To ta gra, mamo. To nie moja wina. Buźka dla was, kocham was. Każdy, kto pisze papa serduszko, urośnie mówił to trzy cymy. Powodzenia w szkole, slash w pracy, cokolwiek macie do zrobienia.